Czwarty dzień rekolekcji. Koniecznie zerwać z każdym grzechem. Co w moim przypadku jest grzechem? Zaniedbania, z których nie wynika dobro, a nieraz nawet zło. Dopuszczenie nieżyczliwych myśli i odczuć, które podsuwa szatan, a ty zamiast oddać mi je natychmiast i prosić o pomoc, przetrzymujesz w sercu i ulegasz im. Twoje serce powinno być jak szkło, przez które wszystko widać i nic nie jest zakryte. To, co przychodzi do ciebie ze świata, powinnaś mnie przekazywać, a to, co otrzymujesz ode mnie, przekazywać światu, ludziom dla ich uzdrawiania. Wszelkie zaniedbania niszczą przezroczystość. Dbaj zatem i troszcz się nieustannie o czystość serca. Proś o pomoc, abym szkło Twojego serca zamienił w kryształ, który będzie odbijał światło mojej miłości i przekazywał jego promienie wszystkim. Z listu do Galatów. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego, i od Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nasze grzechy, aby wyrwać nas z obecnego złego świata, zgodnie z wolą Boga i Ojca naszego. Opuściłeś mnie, Panie, dziś podczas spotkania modlitewnego i ukryłeś się. Pozostałam z moim rozproszeniem i moimi słabościami, sama. Wszystko stało się nudne, męczące i bezsensowne. Co będzie dalej? Będziesz trwać w ogołoceniu i samotności, aż przyjdę i otoczę cię swym światłem. Nie pytaj kiedy i nie pytaj jak. Cóż cię to obchodzi, co z tobą uczynię? Jesteś przecież moją własnością i ja kształtuję każdą chwilę twego życia według mojej woli.
Nie planuj i nie pragnij niczego. Ciesz się tym ogołoceniem, bo święte jest. Nie szukaj pomocy. Trwaj przy mnie sercem, choć mnie nie widzisz. Choć nie widzisz i nie czujesz nic. Czuję się tak, jakby mi ktoś wyjął serce i nawet nie wiem, gdzie jest. Boli tylko puste miejsce po nim. Niech to moje opuszczenie będzie ofiarą za umocnienie innych, za ich radość w Tobie, Panie. Piąty dzień rekolekcji. Co ja mam dziś na tej modlitwie robić? Być ze mną, a potem pójdziemy razem drogą krzyżową. Jaki jest temat dzisiejszych rekolekcji? Oddawać mi wszystko i prosić o dar oczyszczenia. Będę Cię nadal ogołacał, aż nie będzie nic. Wtedy pozostanę tylko ja i mój pokój. Wtedy będziesz mieć udział w moim bogactwie. Z listu do Efezjan. Baczcie więc pilnie, jak postępujecie. Wyzyskujcie chwilę sposobną, bo dni są złe. Usiłujcie zrozumieć, co jest wolą Pana. Dziękujcie zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Szósty dzień rekolekcji. Co mnie dziś czeka, Panie? Przyjmij oczyszczające cierpienia w pokoju i miłości. Bądź gorliwa, radosna i pełna życzliwości wobec wszystkich. Z listu do Kolosan. Uważaj, abyś wypełnił posługę, którą wziąłeś od Pana.